Witam Państwa z Zakopanego w tych dniach stolicy europejskiego folkloru. W Zakopanem bowiem od tygodnia goszczą góralskie zespoły ludowe od Kaukazu po Pireneje. Z tego też powodu i my naszą dzisiejszą kronikę postanowiliśmy nadać spod Giewontu, poświęcając ją całkowicie festiwalowi. Estrady pełne są pieśni i tańca, słowem żywego folkloru.
Z Orawskiego zamku chłopcy pożirają, jak się w Babiej Górze wódki rozwijają. Jak się w Babiej Górze wódki rozwijają.
Czy czuje Pani atmosferę festiwalu w Zakopanem?
Nie czuję, bo dopiero przyjechałam i dopiero zauważyłam w tej chwili idących tych górników chyba.
Dlaczego? Czy są trudności z zdobyciem biletów?
Tak, duże. A najbardziej mi się podobał zespół słowacki.